Uwaga! Film jest parodią i powstał wyłącznie w celach humorystycznych.
Donald Tusk odwiedza zakład karny w ramach wizyty blisko ludzi. Oprowadza go dyrektor, pokazuje cele, rozmawia o resocjalizacji, klimacie i programach unijnych. W pewnym momencie Tusk zatrzymuje się przy jednej z cel i zagaduje więźnia opierającego się o pryczę.
A pan za co siedzi?
Więzień wzrusza ramionami i mówi spokojnie.
Za to, że nic nie zrobiłem.
Tusk parska śmiechem, myśli, że to żart i mówi.
Oj, niech pan nie żartuje. Poważnie pytam.
Zanim więzień zdąży odpowiedzieć, z sąsiedniej celi wychyla się drugi i woła.
Panie Donaldzie, ja też nic nie zrobiłem.
Tusk rozgląda się zdziwiony i mówi półgłosem do dyrektora więzienia.
Co tu się dzieje? Wszyscy twierdzą, że nic nie zrobili.
Dyrektor tylko wzdycha, jakby to słyszał sto razy dziennie. Tusk kręci głową i mówi z przekąsem.
No panowie, za nic to się do więzienia nie trafia.
Wtedy strażnik nachyla się do niego i mówi.
Panie Donaldzie, oni mówią prawdę. Naprawdę nic nie zrobili. Mieli budować autostrady, które pan obiecał.